Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak przygotować wybieg dla kur, jak przygotować karmidło, poidło przed wypuszczeniem kur z kurnika. Jest bardzo wcześnie, moi drodzy, jeszcze jest koło godziny 6 rano, jak widać. No i niestety kurki jeszcze są niewypuszczone, natomiast chciałem Wam pokazać, jak to wygląda u mnie. Także może pokrótce przejdę do konkretów i po pierwsze, moi drodzy, musimy wystawić karmidła, które już zostały przed chwilą wystawione, czyli właśnie te. I co robimy najpierw? Może ja teraz tego nie będę wykonywał, natomiast chcę Wam pokrótce przedstawić, jak to wygląda. Po pierwsze tak, my bierzemy to jedno karmidło, słuchajcie, przestawiamy mniej więcej tu na środek. Drugie karmidło zostaje w kurniku. No teraz akurat wyjęliśmy, bo tam stoi taka właśnie brytwanna, która też robi za karmidło, w której jest trochę zboża. Natomiast jak to wygląda? Wygląda to tak, że wysypujemy całe to zboże, te pozostałości po zbożu, to akurat były parowane ziemniaki, jak widać. Wszystko czyścimy. Mamy taką skrobaczkę, którą to wszystko musimy odgarnąć, wyczyścić. Oczywiście biorę jakąś szmatkę z wodą, przecieram to wszystko, żeby było czyste. Z drugim robię to samo. No i tutaj napełniam i w pierwszej kolejności, słuchajcie, przed parowanymi ziemniakami, które dajemy dość często kurom, daję po prostu zwykłe zboże w postaci pszenicy, sypię. Sypię na oko, nie ma dokładnej ilości, natomiast wiem, że w pierwszym sorcie i tak wszystkiego nie zjedzą. I tak robię, jeżeli chodzi o karmidło. Dodatkowo dosypuję właśnie tam w kurniku do środka. Natomiast jeżeli chodzi o poidło, moi drodzy, to tak samo. Procedura jest taka, myję po prostu z samego rana poidła. Poidło oczywiście jedno jest w kurniku, bo warto pamiętać o tym, żeby na noc zostawiać kurkom poidło i karmidło również w środku w kurniku, jak macie możliwość. No i po umyciu, wiadomo, staramy się napełnić czystą wodą, żeby była najlepiej nie za zimna, nie za ciepła, chociaż teraz jest na tyle ciepło codziennie, że można nawet tą wodę dać zimną z kranu. Ok, i tak, jak to wygląda dalej? Dalej to wygląda mniej więcej tak, że już jak jest karmidło, słuchajcie, jest poidło napełnione, wszystko jest umyte, no to kurki, otwieramy drzwi, kurki wychodzą z kurnika. Teraz tego nie będę pokazywał, bo jeszcze tam mamy parę rzeczy do zrobienia, więc one nie będą wychodziły. Natomiast w momencie, kiedy wyjdą, często robię tak, że wchodzę do kurnika, wymieniam im ściółkę, wtedy jest najlepsza okazja, bo najwięcej kur z rana wychodzi, później niektóre wchodzą do kurnika, niektóre nie, niektóre wchodzą do gniazd i już jest trudniej to zrobić, a też nie chcielibyśmy im przeszkadzać, więc często robię to po prostu z samego rana, moi drodzy. No i wiadomo, jak nakarmię kury, bo pewnie to Was interesuje, to powiem jeszcze pokrótce. Otwieram tutaj tą klateczkę gołębią, sypię tam również do karmidła gołąbkom, wymieniam wodę, czyli procedura podobna jak przy kurach. No i gołąbki sobie wyfruwają. Później oczywiście na noc zamykam. Jeżeli chodzi o gołąbki, o króliki, moi drodzy, no to procedura jest również podobna. Dajemy tam paszę dla królików.
lub idziemy ściąć świeżej trawki dla nich i wodę tak samo wymieniamy. Oprócz tego myjemy kafelki i od czasu do czasu również wymieniamy tam słomę, czy to, czym jest w ogóle pościelona ta klatka. Także trochę tej pracy, jak widzicie, z rana jest, nie ma tego dużo, natomiast jak się chce posprzątać, no to trochę tej pracy będzie. I teraz tak, jeżeli chodzi o dalsze procedury, to jak widzicie, kurki sobie tutaj stoją już, czekają. Również z tej strony otwieram, żeby mogły sobie na spokojnie wyjść. Co chciałem Wam powiedzieć i co jest bardzo ważne moim zdaniem również, nawet z samego rana, to jest to, żeby od razu jak kury wychodzą, nie musicie wchodzić do kurnika, później może być Wam trudno to zrobić, natomiast ja polecam od razu w pierwszej kolejności, żebyście sprawdzili zdrowotność tych zwierząt, to znaczy sprawdzili, czy te kury są zdrowe. Jak to robimy? Robimy tak, że te kury będą, słuchajcie, wychodziły sobie z kurnika, może nie pojedynczo, czasami w większej ilości, natomiast od razu, słuchajcie, możemy to sprawdzić. Dlaczego te kury są teraz przy samym okienku? Po pierwsze dlatego, że słyszą mój głos, a po drugie dlatego, że widzą, że jest tu w miarę widno i sobie stoją. Zaraz to spadnie, także może odejdziemy, bo widzę, że może zaraz ta klatka się obsunąć. Kratka, ale na razie jakoś to jeszcze wytrzymuje. Co jest ważne, tutaj ktoś nie postawił, natomiast normalnie tu powinny być dwie cegły, żeby po prostu ta kratka nie spadła, bo nie wiemy, jak w nocy jakiś drapieżnik mógłby do kurnika się dostać, także trochę to takie jest zrobione średnio, więc normalnie tutaj stoją dwie cegły, bo jak widzicie, już ta kratka się przesuwa. Ok, no i to tyle z informacji, jak widzicie, nie ma tutaj żadnej magii, natomiast warto sprawdzić profilaktycznie już te kury na samym początku, czy jest wszystko ok, przejść się od razu po kurniku, jak tylko otworzycie, czy żadna kura nie padła, jeszcze w zależności jaki macie kurnik, bo jak mały to widać, jak nie jest on za mały, no to trzeba po prostu się przejść i samemu to sprawdzić. I teraz tak, co ja jeszcze Wam polecam zrobić, jeżeli macie możliwość, macie trochę ziemi, no to warto, wiadomo, że kurki mogą trochę rozkopać wybieg lub rozkopać w środku kurnik, jeżeli nie macie go betonowego czy jakiegoś drewnianego, tylko wszystko macie zrobione, moi drodzy, na przykład podłoże z piachu, to warto wtedy ten kurnik podsypać. Macie taką możliwość, kiedy kury po prostu wychodzą z kurnika. Tu jeżeli chodzi właśnie o to, jak zająć się drobiem przed wypuszczeniem kur z kurnika. Jeżeli macie możliwość również ugotować im parowane ziemniaki, czy rano się przejść po jakąś zielonkę, niekoniecznie do lasu, ale może właśnie gdzieś na pole, gdzieś na łąkę, to warto to zrobić z rana i później im po prostu tylko na przykład tej zielonki dostarczyć. Jak zastanawiacie się, jaką zielonkę, to również macie to wszystko w odcinkach, co dokładnie dostarczać kurom.
Ok, to z takich informacji ważniejszych wydaje mi się, że tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie, postaram się Wam pomóc, na wszystkie pytania odpowiedzieć. Myślę, że na dniach pojawią się kolejne odcinki, również takie dość ciekawe a propos drobiu. Dzisiaj stwierdziłem, że w tym tygodniu będą takie odcinki głównie poświęcone drobiu. Chcę dla Was nagrać właśnie jak najwięcej, żebyście mieli jak najwięcej wiedzy, a potem może delikatnie te odcinki z kurami odpuścić, z tego względu, że nie będziemy powielać tych samych tematów, a tych tematów jest naprawdę, moi drodzy, wiele. I jeszcze może takie pytanie macie, jakie wypuszczać, słuchajcie, ile wypuszczać tych kur z kurnika, czy wypuszczać wszystkie i o której godzinie. Nie ma dokładnej reguły, można o 7, można o 6, najlepiej jak się robi widno i kury już wstały. Natomiast ile wypuszczać, no najlepiej wszystkie, żeby się nie pokłóciły, nie pobiły, że część wyszła, a część została, bo może być to dla nich dziwne. Normalnym jest to, że otwieracie kurnik i sobie wychodzą, a nienormalnym to, że połowa wychodzi, a połowa po prostu ich zostaje w środku. Ok, dlaczego tu jest kratka, nie ma żadnej płyty ani nic? Z tego względu, tak jak Wam mówiłem, że tu jest przeciąg, ma być przeciąg, jest teraz dość ciepło. No teraz mamy bardzo wcześnie, mamy około 15 stopni, natomiast myślę, że w ciągu dnia może być nawet te 30, więc fajnie, jeżeli ten przeciąg jakiś mimo wszystko będzie. Dlatego też nie zasłaniamy żadnym styropianem czy żadnym drewnem tej dziury. I to by było chyba wszystko, także jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.